Pół miliona złotych potrzebuje Mazurskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, aby załatać dziurę budżetową przez epidemię koronawirusa i podwyżki cen. Ratownicy mają problem z utrzymaniem doświadczonej załogi i zaległości w płaceniu podatków.
Nasza sytuacja finansowa pogarsza się już od kilku lat. Dotacje, które otrzymujemy, zarówno rządowe, jak i samorządowe, są na niezmienionym poziomie, a wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja w kraju. Ceny rosną, inflacja rośnie i za te pieniążki, które teraz my otrzymujemy, ja nie mogę utrzymać ratowników. Dodatkowo jakby tą sytuację złą spotęgowała pandemia. My od 2 lat nie zabezpieczamy żadnych imprez na szlaku Wielkich Jezior Mazurskich, żadnych regat nie zabezpieczamy, nie robimy pokazów, tudzież innych eventów, a to było nasze jedno z głównych źródeł finansowania. My żeśmy na tym zarabiali jakieś pokaźne środki. Od 2 lat jesteśmy tego pozbawieni.
Budżet MOPR to około miliona złotych rocznie. Ratownicy przyznają, że to absolutne minimum zapewniające bezpieczeństwo na wodzie. Niestety przez brak wpływów, m.in. z tytułu zabezpieczania regat czy różnych eventów, budżet zmalał o 20-30%. Ratownicy mają problem z uregulowaniem części zobowiązań i przyznają, że większe finansowanie przełoży się na wzrost bezpieczeństwa na szlaku.
Będę wtedy spokojny, że będę mógł utrzymać tą kadrę ratowniczą, która mi została. Będę spokojny, że w przypadku jakiejkolwiek awarii czy jakiejś usterki sprzętu w sezonie, który już przed nami, będę mógł na bieżąco wszystkie zobowiązania spłacić, regulować wszystkie należności.
Z Giżycka Piotr Bułakowski, RMF FM.